Otwieram piątą sesję Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji, zwołaną w trybie artykułu 15 ust. 7 o samorządzie powiatowym na wniosek Zarządu Powiatu w Ostródzie. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 21 radnych, co stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować prawomocne uchwały Rady Powiatu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu, pracowników starostwa, zaproszonych i przybyłych gości. Szanowni Państwo, informuję, że obrady Rady Powiatu są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i obraz oraz są transmitowane w internecie. Uczestnicząc w sesji Rady Powiatu wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych w postaci wizerunku w myśl artykułu 6 ust. 1 litera a oraz artykułu 9 ust. 2 litera e rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy z dnia 27 kwietnia 2016 roku, tak zwane RODO. Na sekretarza obrad powołuję w dniu dzisiejszym Waldemara Gazdę. I czy są uwagi do porządku obrad? Państwo posiadacie wszyscy porządek obrad. Nie widzę. Porządek, może jednak przeczytam. Porządek obrad proponowany przez wnioskodawców brzmi następująco. Pierwszy punkt otwarcie sesji, drugi podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2033. Trzeci punkt podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na 2019 rok. Punkt czwarty zamknięcie sesji. Drugim punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2033. Proszę o zabranie głosu panią Hannę Żynda, skarbnika powiatu.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, proponowane zmiany w zakresie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2033 wynikają przede wszystkim z limitu przedsięwzięcia wieloletniego pod nazwą Termomodernizacja budynków użyteczności publicznej przy ulicy Kościuszki 2 w Ostródzie. Przedsięwzięcie to było Rozpoczęcie realizacji tego przedsięwzięcia nastąpiło w 2018 roku. Wydatkowano wówczas niewielką kwotę w wysokości 1900 zł z tytułu promocji tego projektu. Natomiast takie właściwe wydatki tego projektu mają rozpocząć się w tym roku. Stąd było ogłoszonych kilka już przetargów. Ostatni, który został ogłoszony, braku i otwarty, brakuje kwoty 58 320 do podpisania umowy, stąd konieczność wynikła zmiany w zakresie przyjętych uprzednio limitu wydatków. Łącznie teraz po wprowadzeniu tej zmiany przedsięwzięcie to wynosić będzie 1 731 275 zł, z czego wkład własny 895 tysięcy złotych. Ponadto oprócz zmiany w tym przedsięwzięciu dokonuje się zmian w zakresie dochodów i wydatków w porównaniu do poprzedniej uchwały zmieniającej WPF. Wprowadza się dochody z zakresu dotacji z Funduszu Wsparcia Państwowej Straży Pożarnej w wysokości 10 tysięcy złotych. Ponadto również, jeżeli chodzi o WPF, dokonano również zwiększenia dochodów, które zostały wprowadzone uchwałą zarządu w dniu 18 kwietnia 2019 roku, a dotyczyły one dotacji z zakresu administracji rządowej. Łącznie kwota dochodów bieżących ulega zwiększeniu o 54 325 zł do wysokości 134 289 303 zł. W zakresie planowanych dochodów majątkowych nie dokonuje się żadnych zmian, w związku z czym wartość dochodów ogółem wzrasta o tyle samo co dochodów bieżących, to jest o kwotę 54 325 zł do wysokości 151 252 478 zł. W pozostałych latach objętych prognozą nie wprowadza się zmian w zakresie przyjętych wartości dochodów. Zmiany po stronie wydatków są konsekwencją wprowadzonych zmian po stronie dochodów i jednocześnie przesunięcie pomiędzy wydatkami bieżącymi i wydatkami majątkowymi. Planowane wydatki bieżące ulegają zmniejszeniu o kwotę 3995 zł do wysokości 126 812 851 zł.
Co zmniejszenie o kwotę 3995 zł jest wynikiem zwiększenia z tytułu dotacji z administracji rządowej i wprowadzenia dotacji z Funduszu Wsparcia przy jednoczesnym przesunięciu wydatków bieżących na wydatki majątkowe o kwotę 58 320 zł na realizację zadania termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. Wobec czego wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 58 320 tysięcy do wysokości 31 268 491 zł. Po uwzględnieniu zmniejszenia wydatków bieżących i wzrostu wydatków majątkowych planowana wartość wydatków ogółem zwiększa się o taką samą kwotę jak planowana wartość dochodów, to jest o 54 325 zł do wysokości 158 081 342 zł. W pozostałych latach objętych prognozą nie wprowadza się zmian w zakresie przyjętych wielkości wydatków. Jeżeli chodzi o wynik finansowy, przychody i rozchody, to w wieloletniej prognozie finansowej nie wprowadzamy zmian, w związku co jest wynikiem tego, że o taką samą kwotę zwiększyliśmy dochody i wydatki. W zakresie finansowania deficytu również nie ma żadnych zmian, kwota długu pozostaje bez zmian. Wskaźniki liczone w stosunku dochody do zadłużenia, w związku z tym, że zwiększyliśmy dochody, to tam nastąpiło drobne zmniejszenie wskaźnika o 1/100. Natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik obsługi długu, to on pozostał bez zmian. Czyli w kolejnych latach, w roku 2019 są zachowane relacje określone w artykule 242 i 243. W kolejnych latach nie wprowadzano zmian, relacje również są zachowane. Dziękuję.
Otwieram dyskusję w tym punkcie. <clears throat> Nie widzę. Zamykam dyskusję. I przechodzimy do głosowania. Kto za? Dziękuję. Uchwała stwierdzam, że przyjęta 21 głosami. Wszyscy obecni za. <clears throat> Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na 2019 rok. Ponownie proszę o zabranie głosu panią Hannę Żynda, skarbnika powiatu.
Dziękuję bardzo. Ja pokrótce już omówiłam Państwu zmiany przy wieloletniej prognozie finansowej. Zmiany w budżecie są konsekwencją, bądź odwrotnie, wieloletnia jest konsekwencją zmian w budżecie. Tak więc po stronie dochodów wprowadzamy kwotę 10 tysięcy złotych z tytułu dotacji z Funduszu Wsparcia Państwowej Straży Pożarnej na sfinansowanie zakupu zestawu poduszek pneumatycznych dla Państwowej Straży Pożarnej w Ostródzie z przeznaczeniem dla jednostki ratowniczo-gaśniczej w Morągu i jest to wzrost o 10 tysięcy. Jeżeli chodzi o wydatki, to zwiększamy o te 10 tysięcy, zostanie ta kwota przekazana dla Straży Pożarnej w Ostródzie i zwiększamy wydatki o kwotę 58 320 na zwiększenie wkładu własnego do zadania termomodernizacja budynków użyteczności publicznej przy ulicy Kościuszki 2 w Ostródzie. Środki te pozyskujemy z pomniejszenia wydatków bieżących o kwotę 58 320. Kwoty dochodów po zmianach wynosi, kwota dochodów po zmianach wynosi 151 252 478 zł. Kwota wydatków po zmianach wynosi 158 081 342 zł. Deficyt 6 828 864 zł. Nie ulega zmianie w stosunku do poprzednich uchwał. Dodatkowo jeszcze proponujemy dokonać przesunięć w ramach wydatków bieżących pomiędzy działami i w rozdziałach. Przesunięcia te wynikają z faktu, że zarząd nie ma kompetencji we wszystkich działaniach, jeżeli chodzi o przesunięcia, są to pomiędzy działami kwoty przesuwane. Jest to utworzenie nowego paragrafu, jak na przykład w Straży Pożarnej kwota 3000. I jest to złotówka przesunięcie w starostwie powiatowym również poprzez utworzenie nowego paragrafu. Łącznie kwota przesunięć pomiędzy rozdziałami i działami wynosi 10 253 zł.
Zmiany te powodują zmiany w odpowiednich załącznikach do uchwały budżetowej. Zmieniamy załącznik numer 1 dotyczący dochodów, zmienia się załącznik numer 2 dotyczący wydatków, zmienia się załącznik dotyczący wydatków inwestycyjnych w związku ze zmianą wprowadzoną na zadaniu termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. Zmiana na tym zadaniu również powoduje zmianę w załączniku dotyczącym wydatków na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z funduszy strukturalnych i Funduszu Spójności. Ponadto przesunięcie, o którym Państwu mówiłam, w starostwie powiatowym w rozdziale 750-45 na kwalifikacji wojskowej jest to dotacja otrzymana od wojewody i tam przesunięcie to powoduje zmiany w planie dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Bardzo proszę, pan starosta.
Ja chciałbym jeszcze tylko dopowiedzieć, że to rozstrzygnięcie, o którym mówiła pani skarbnik dotyczące budynku przychodni, to rozstrzygnięcie przetargu, który jest bez wymiany okien. I tutaj pojawia się dodatkowy, możliwy przyszły koszt związany z wymianą okien. Postępowanie już jest rozpoczęte na wymianę okien, bo niestety całą kwotę, którą mogliśmy otrzymać na termomodernizację przychodni, już jest spożytkowana tutaj w tym projekcie, czyli te 50%, które mogliśmy otrzymać. Pozostałe kwoty na wymianę okien niestety muszą pochodzić już z naszego budżetu i po rozstrzygnięciu przetargu i postępowania na wymianę okien i drzwi i schodów właściwie jednych, no musimy zastanowić się nad sposobem finansowania tego zadania. I rozmawialiśmy na ten temat już na zarządzie i myślę, że zarząd po wybraniu oferenta, najtańszego oczywiście, zdecyduje się na rozwiązanie rezerwy ogólnej. W tej chwili ta kwota jest 500 tysięcy przewidziana w budżecie i zarząd ma takie kompetencje, które umożliwią zarządowi rozwiązanie tej rezerwy i myślę, że tak to będzie przebiegało, o ile wybierzemy odpowiedniego dostawcę i ten, który wymieni okna. To wolę wyjaśnienia, dokończenia.
Bardzo proszę, pan Dariusz Struk.
Panie starosto, a tam w tej chwili te wszystkie pomieszczenia są wynajęte w tej przychodni, czy tam jeszcze są jakieś puste braki? Może w przyszłości to po prostu by zrekompensowało, bo te okna no trzeba wymienić, skoro robimy termomodernizację, to za jednym zamachem trzeba to zrobić, bo później no jak to będzie wyglądało, a drugie, że będzie trzeba to na nowo rozwalać. Także ja myślę, że to jest dobre akurat, dobra koncepcja i jak najbardziej. Tylko mówię, no może opłaty czy nie wzrosną dla tych wynajmujących, czy może w ten sposób jakiś no, odzyskać to, bo jednak warunki i standard się troszeczkę poprawi tym osób, które tam wynajmują i zaoszczędzą na ogrzewaniu, na innych elementach związanych z funkcjonowaniem tego budynku.
Właśnie przez takie myślenie zdecydowaliśmy się jako zarząd o uruchomieniu rezerwy ogólnej, bo prace przewidziane w harmonogramie, jeżeli chodzi o termomodernizację, tak ustaliliśmy, żeby najpierw nastąpiła wymiana okien. I dopiero termomodernizacja, jeżeli chodzi o ściany, jest przewidziana na czerwiec, a wcześniej będzie wymiana kaloryferów i systemu grzewczego wewnątrz i w tym czasie ma się odbyć wymiana okien i drzwi.
No to jest dobre. Tak.
Więc myślę, że to logicznie jest dobrze skonstruowane, tylko musimy wybrać oferenta, znaczy wykonawcę tych okien. Myślę, że znajdziemy, bo nie jest to aż takie skomplikowane w tym czasie. Nie wiem, czy przewidujemy podwyżkę czynszu, bo część rzeczywiście jeszcze jest lokali niewynajętych, ale myślę, że z chwilą poprawy estetyki tego budynku w centrum miasta, no, tych ludzi, którzy będą chcieli wynająć te pomieszczenia, będzie więcej, na to liczymy, ale no, przestanie trochę tak w cudzysłowie straszyć budynek w centrum miasta.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Przechodzimy w takim układzie do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na rok 2019. 21 osób za, przeciw 0, wstrzymało się 0. Szanowni Państwo, informuję, że wyczerpany został porządek dzisiejszych obrad i zamykam posiedzenie sesji, piątej sesji Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji.